Cześć, daj mi minutę, a pokażę Ci, jak przeliczyć stosunek molowy na masowy. Zapisujemy stosunek molowy podany w treści zadania. Wyznaczamy masy obu składników w takiej liczbie moli, w jakiej występują w stosunku molowym. Uzyskane masy podstawiamy do stosunku masowego. Zapisujemy stosunek masowy, korzystamy z uzyskanych mas. Jeśli to możliwe, skracamy. Mamy stosunek masowy.